Katalogowym 17, klacz PRINCESSA rasy polski koń zimnokrwisty, urodzona 9 czerwca 2022 roku, maści karej. To córka ogiera MARBIN, zbonitowanego na 84 punkty, w tym maksymalną ocenę za kłodę. Wśród 205 sztuk zarejestrowanego potomstwa 9 ogierów zostało uznanych, a 45 klaczy zostało wpisano do ksiąg. Matką klaczy PRINCESSA jest klacz PYŚKA po ardenie szwedzkim FAGER. Hodowcą klaczy jest pan Damian Jaśnikowski, a właścicielem pan Marek Jaśnikowski. Poprosimy o jej prezentację, a komisję o ocenę.
Druga osoba idzie z tyłu prawie i macha batem. Druga. Czego z tyłu prawie druga osoba biegnie z batem? Ładny koń. Co? Ładny koń. Co? Co to? A to będzie dla nich?
Proszę Państwa, dziękujemy klaczy PRINCESSA. Jak sama nazwa wskazuje, odpowiednio przyozdobiona, co komisja niewątpliwie doceniła. A więc typ. Jest klacz troszeczkę poza typem konia zimnokrwistego, pomimo posiadania w rodowodzie pewnych sław.
Ardenów szwedzkich i Ardenów szwedzkich i Ardenów szwedzkich. Pokrój 7, stęp 8,5, kłus typ 7,5, tak powiedziałem, pokrój 7, stęp 8,5, kłus 8,5 i kondycja, pielęgnacja i ozdoby 9,5.